Dobra, możesz już z moją tańczyć.
Mieścimy się, wujek, nie?
Tak, siadaj.
Szybko tam.
Lenka, idź tam do Jagody.
Ale tam już jest występ.
Dobrze, wszystko jest okej. Idź tam, idź tam.
Idź tam.
Łukasz.
Szczęść Boże, witam wszystkich dzieci, rodziców, dziadków, babcie, krewnych, absolwentów naszego przedszkola.
Na scenę, już. Jak cię złapę.
No jak zwykle <laughs> zacznę kilka słów takich
To nie moje.
ogólnej natury, a później oddamy głos dzieciom. Może, żeby nie zapomnieć, to zacznę od takiej informacji, że w niedzielę jest takie parafialne wydarzenie raz na 5 lat, wizytacja, czyli przyjeżdża biskup i no, to jest takie oficjalne przyglądanie się, ale nie jest to tylko wizyta kurtuazyjna. W jakiś sposób, co się dzieje w parafii, ma się dowiedzieć, a parafianie mają zdać z tego sprawę. No i takie przedstawienie grup będzie na mszy świętej o godzinie 11:30. Między innymi nasze przedszkole tam będzie się prezentowało. Jeżeli więc rodzice z dziećmi chcieliby uczestniczyć, to zachęcam. W najbliższą niedzielę, pojutrze. Kolejny rok naszego przedszkola się kończy. Dla kilkorga z dzieci to już będzie ostatni rok w naszym przedszkolu. Przedszkole no, trochę się rozwinęło w tym roku, ale na pewno mniej niż dzieci. My dorośli się w ogóle nie zmieniamy, tylko widzimy, że dzieci rosną i w ten sposób widać, że czas przemija. W Ewangelii nie ma takiego, nie ma jakiegoś wzorca wychowania, jakiejś metody wychowawczej, ale pewne
Kacper, dawaj, dziadu. Dawaj, dawaj. Dawaj.
wydarzenia, pewne zdania możemy zastosować, nawet tak z innego kontekstu zupełnie.
Kacper, no dawaj, dawaj.
Mianowicie, kiedy
No.
do Jana Chrzciciela jego uczniowie mówią, że twoich uczniów ubywa, bo oni przechodzą do Jezusa, to wtedy Jan Chrzciciel mówi, że tak trzeba.
Ja ci utrzymam ten powinek, temu.
Trzeba, żeby on wzrastał, a ja, żebym się umniejszał. To jest o relacji Jezus, Jan Chrzciciel, ale możemy tu widzieć jakąś taką podpowiedź wychowawczą.
Że na tym polega wychowanie, by dawać coraz więcej przestrzeni dziecku. Trzeba, żeby on wzrastał. I nie tylko tak na wzrost i wszerz, nie tylko przechodząc z klasy do klasy, czy z przedszkola do szkoły, ale żeby wzrastał tak w rozumieniu świata, w wyczuciu, jak należy żyć, co robić. I tak by rodzice byli coraz mniej potrzebni. Oczywiście to jest proces wieloletni, ale dobrze sobie zdawać z tego sprawę od samego początku, że wychowujemy do samodzielności, także jeżeli chodzi nie tylko do samodzielności w sensie takim, żeby sobie poradził materialnie, poradziło sobie dziecko, ale wychowujemy do właściwych wyborów. I małe dziecko <laughs> słucha poleceń, ale nie jest idealnym taki człowiek, który całe życie słucha innych. I powoli uczymy się takiej samodzielności w podejmowaniu decyzji od dziecka, takich wyborów właśnie. O to nam chodzi. Nie chodzi o to, żeby dziecko było doskonale posłuszne i wypełniało wszystkie polecenia, łącznie z tym, że my wybierzemy później kiedyś współmałżonka, ale żeby wiedziało, co jest dobre.
Ej, mama pojedzie. Ja sobie sam poradzę. Pogadam się z tobą.
I do tego się najpierw przyzwyczaja w ten sposób, że mu się mówi, że się oczekuje, ale my z kolei oczekujemy właśnie tego, żeby dziecko znalazło taki smak w czynieniu dobra, żeby
Słyszałeś? Bo ja słyszałem.
samo odczuwało, że to czynić dobro dla innych jest też dobre dla niego. Jakieś takie systemy wychowawcze musimy sobie wymyśleć, opracować, żeby opłacało się być, opłacało tak w cudzysłów to słowo, nie chodzi o płacenie za dobre uczynki, ale żeby dziecko miało satysfakcję z tego, że jest dobre. Mając rozmaite ambicje wobec własnych dzieci, abyśmy mieli taką też, żeby rosło na dobrego człowieka, czyli takiego, który wie, co czynić i ma siłę, takie przyzwyczajenie od dzieciństwa, żeby dobro wybierać.
Halo? A ja nie wiem, bo... To wyślę SMS.
No, sygnał, że mam kończyć.
To na razie.
To dobry wstęp za nami i w imieniu przedszkolaków zapraszam całe rodziny do wspólnej zabawy. Na jaką nutę? Ludowo. Na ludowo. No to zaczynamy.
Chodź, Kacper, chodź, będziemy tańczyć teraz.
Witaj, tato, jak się masz? Jak się masz? Wszyscy cię witamy, Często pozdrawiamy, bądź wśród nas, bądź wśród nas.
<laughs>
Moje dziecko jakby mogło zabijać wzrokiem, to właśnie bym ich mierzyła.
Kogo?
<laughs> Moje dziecko jakby miało zabijać wzrokiem.
A.
Jej dotąd nie dziecko, tylko paluszki słoneczka chyba, albo 3 lat, 4 lat, nie wiem. Tam są dziewczyny, ta była Maja i teraz to chyba Węgierek.
Tam jest Martyna!
Bo ona z nim mówi coś.
Kto jej zginął?
Olek.
A to Kacper z Olkiem tańczy, tak? Aha.
Moje dziecko po tutaj teraz stoi jak fakt czapa.
Ale mógł z Łukaszem, Łukasz jest wyższejszy niż ten Olek.
Ja ich nie zabierałam w parę.
No. <laughs> Zobacz te dwie z przodu, ja pierd... O, tam to już płacze.
Dobra, to jest Marysia.
No to Kasper zmontuje spierdolkę.
<laughs> Już Franka pali, zobacz, zobacz.
Wróć się. No i zabieram traktory. Wszyscy ten. To mnie śmieszne, potem jak miał urodziny, pojechałam z nim do farmera, to nie wiedział, w którą stronę ma głową kręcić, tak mu się głowa do tyłu kręciła.
Ale tu do Ryjkowa.
Tak. Facet tu się na niego spojrzał, daje mu jakieś maszyny. Nie no, takiego tego to ja mam. Za chwilę traktor. Holanda z tą łychą to ja też już mam takiego, to nie chcę, daj mi pan inny. <laughs> Facet to się patrzy na niego jak na chorego. Skąd on te wszystkie kurwa traktory zna? I sobie wybrał Lamborghini i pług, bo będzie orał.
Jeden
<laughs> Ja pierdolę.
Ale
7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała.
7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała.
Krakowiaczek ci ja, krakowskiej natury, kto mi wejdzie w drogę, ja na niego z góry.
Ja pierdolę.
Krakowiaczek ci ja, któż nie przyzna tego, 70 kółek u pasika mego.
Krakowiaczek ci ja, któż nie przyzna tego, 70 kółek u pasika mego.
Krakowiaczek cija z czerwoną czapeczką, szyta herezja, bucik z podkóweczką. Gra mi wciąż muzyka, a patrzę w okno, jak małe księżyce, blasku się migocą.
Gra mi wciąż muzyka,
Dookoła!
jak małe księżyce, blasku się migocą.
Do góry paluszek.
Moja Wisło, drzewo błękitnawa, kłania ci się Kraków, kłania i Warszawa. Bo się tobie Wisło Wanda utopiła, by nie pójść za Niemca, do wody skoczyła.
Bo się tobie Wisło Wanda utopiła, by nie pójść za Niemca, do wody skoczyła.
A w domu mówi tak, nie będę się uczyć, nie będę się uczyć, mówi tak.
Tak się motywowała i bezproblemowo.
Właśnie tak myślimy, skąd ona zna? I chyba tak myślę, chyba to się uczyła. Bo mówię, no...
Teraz bardzo ludowa.
To jest polka. To jest polka, a? Przepraszam.
A w domu mówi tak, nie będę się uczyć, nie będę się uczyć, mówi tak.
Tak się motywowała i bezproblemowo.
Właśnie tak myślimy, skąd ona zna? I chyba tak myślę, chyba to się uczyła. Bo mówię, no...
Teraz bardzo ludowa.